A zarazem przedstawiam, bo Państwo na pewno wiecie dużo na temat pana trenera Kasperczyka. Dzisiaj zadebiutował, prowadząc naszą drużynę w dzisiejszym spotkaniu. Serdecznie go witam. A teraz przechodząc do meritum sprawy, bardzo proszę jakieś krótkie opinie na temat dzisiejszego spotkania. Bardzo proszę tradycyjnie pana trenera drużyny gości.
Który zdobyliśmy w ostatniej minucie, właściwie w doliczonym czasie gry. Rzadko się zdarza, żeby zespół z taką determinacją do końca wierzył w urwanie przynajmniej jednego punktu w takich okolicznościach. Jeżeli chodzi o przebieg meczu, to no wszyscy wiemy, o co gramy. Te mecze o 6 punktów tak zwane z jednej strony mobilizują zespoły, z drugiej powodują pewnie jakiś lekki paraliż w grze, może nie do końca ta gra w związku z tym podoba się kibicom, więcej jest walki. Natomiast no, co tutaj dużo mówić, każdy punkt się liczy i my się z tego punktu cieszymy. Z przebiegu meczu mieliśmy swoje sytuacje, swoje sytuacje również miała Limanovia.
Nie wiem, nie lubię takiego określenia sprawiedliwy wynik, ale myślę, że wynik odzwierciedlił to, co miało miejsce na boisku. Takie jest moje subiektywne zdanie. Życzę Limanowi w tych okolicznościach, w jakich wszyscy jesteśmy, utrzymania, żebyśmy się spotkali w następnym sezonie. I cóż, i walczymy dalej.
Myśli po zremisowanym meczu w takich, a nie innych okolicznościach. Nie chciałbym tutaj się bawić w jakieś dywagacje, w jakieś oceny, które być może rzutowałyby na jakieś takie pojęcie tego, co się wydarzyło w tym doliczonym czasie gry w piątej minucie, bo w sumie to my dalej tak do końca nie rozumiemy. Ale bardzo gratuluję zawodnikom gry przede wszystkim w drugiej połowie. To, że mieliśmy dzień krócej przerwy, znaczy jeden dzień krócej przerwy odpoczynku. Fakt, że dzisiaj upał był niesamowity i ta pierwsza połowa wyglądała tak, jak tutaj pan trener powiedział, mniej może gry w piłkę, więcej walki, biegania, przełamywania się. I tak sobie w przerwie powiedzieliśmy, kto się przełamie na drugą połowę, ten zdobędzie tą zwycięską bramkę. Wydawało się, że to my będziemy tą drużyną, bo wydawało mi się, chyba państwo się z tym zgodzą, że mieliśmy przewagę, zaczęliśmy grać w piłkę, stwarzaliśmy sytuacje bramkowe, strzeliliśmy bramkę. Bardzo żałujemy wszyscy sytuacji młodego Serafinka, który sobie tylko w wiadomy sposób nie podwyższył na 2-0. To było w doliczonym czasie gry, gdzie wyszliśmy z przewagą chyba 3-1, gdzie Grzesiek Kmiecik mu dograł piłkę, no ale to jest młodość, a piłka ma to do siebie, że jeżeli ty nie wykorzystasz takiej sytuacji stuprocentowej, no to czasami jest okrutna i dzisiaj na tych młodych chłopakach to się zemściło. Myślę, że teraz nie mamy już co rozpaczać. Tabela tutaj w środkowej strefie jest bardzo spłaszczona. Trzeba po prostu jechać i walczyć w każdym meczu. Mamy dwa wyjazdy, mamy wyjazd do Pruszkowa teraz, mamy wyjazd do Zambrowa, a w międzyczasie jeszcze pożegnanie tutaj z kibicami w meczu z Legionowią. Także trzeba być dobrej myśli, trzeba ich podnieść. Nikt nie pauzuje z tego, co wiemy, za kartki, żeby tylko byli zdrowi chłopcy i myślę, że jeszcze trochę radości kibicom naszym dadzą. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy